Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Nie wiem nawet, jak zacząć mówić, ale G P S pokazał nam, że generalnie maraton ma miejsce tutaj, a jesteśmy na niczym innym jak na cmentarzu.
Tam są jakieś auta.
I wszystko wskazuje na to, że jesteśmy w dobrym miejscu, więc
Tu masz rondo.
nie wiem, czy już są nastawieni na to, że po prostu nie przeżyję tego biegu, czy o co chodzi. No ale no to jest, to jest normalny cmentarz. I wszystko wskazuje na to, że to tam jest start tego maratonu.
Proszę. Masz. Sports Center.
No to jeżeli tu jest meta, no to idealnie. Pewnie co druga osoba nie jest w stanie przeżyć tego biegu. Tego się nie spodziewałem. Mam być szczery, to tego się nie spodziewałem. Zaczęło się robić więcej ludzi. Jedyne miejsce, w którym jest w miarę ciepło, bo na zewnątrz panuje jeden stopień Celsjusza. Co to był za kretyński pomysł? Co będziesz robiła przez ten czas?
Kibicowała ci w myślach.
Mam przejebane. Chodzimy z ostatniego maratonu w Jordanii. Jesteśmy w Kanadzie. Maraton Waterloo ma swoje miejsce na cmentarzu w Waterloo. Jest tutaj start, jest tutaj meta. Z tego, co się przed chwilą dowiedziałem, to wszystkie osoby, które nie były w stanie dobiec, po prostu zakopali tutaj w ziemi. No, mam nadzieję, że dam radę wrócić do Polski. Chyba Niemcy wrócili. Bo już nie Wrocław, a Breslau. Generalnie znowu biegnę po polach. Nienawidzę biegać po polach. Uważam za niebezpieczne to to, że trasa idzie razem z drogą i ona nie jest zamknięta. To biegacze muszą schodzić z drogi, a nie samochody, na nich uważać. Na niektórych skrzyżowaniach nawet nie stoi policja. Więc jeżeli ktoś biegnie samotnie, no to może się zagapić. Mam nadzieję, że dalej będzie lepiej. Maksimum pięćdziesiąt. Stałem, że do tej prędkości nie dobijam. Ale postanowiłem nagrać, był ładny kościółek. No i mi się podoba. Po, po tym jak patrzyłem na wszystkie pola, wygląda całkiem nieźle. No i znowu, chcę jak musimy biec, uważając na samochody. Wspominałem o tym, że biegniemy na wsi?
No to macie Amiszów. No i dwadzieścia dwa kilometry za mną. Nie ma tragedii. Idę na cztery godziny. Jestem zadowolony. Zwłaszcza, że tydzień temu biegłem w Jordanii. No, jestem bardzo zadowolony. To będzie mój osobisty rekord. Malownicza trasa maratonu. Myślę, że warto zwolnić, żeby to zobaczyć. Że ludzie się budują nad tym. Tam jest seria przyczep kempingowych. Naprawdę bardzo, bardzo ładna trasa momentami. My wybiegliśmy ze wszystkich pól. I teraz biegniemy lasami. Tym reklamowali cały bieg, że będziemy przebiegać przez to. To jest most pocałunków. Budowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku z drewna. Może dlatego się nazywa pocałunków, że jest ciemno i tak partnerka brzydka to nie będzie przeszkadzało. No i będzie meta na cmentarzu. Biegnie ze mną najlepszy kibic. Ostatnie metry.
Muszę wspierać. A jeszcze powiem w dwóch puchówkach.
Prawie, już prawie. Czy moja przygoda z maratonem w Kanadzie? Jest medal. Prawda, nie jest zbyt atrakcyjny, ale to jest mój czwarty medal z maratonu. Drugi w przeciągu tygodnia. Czwarte państwo z maratonem zdobyte. Jeżeli chodzi o sam maraton, uważam, że jest fantastyczna atmosfera, fantastyczni ludzie to organizują. Jeśli chodzi o poziom organizacji, no to to jest mała miejscowość. Eee, I trzeba brać pod uwagę to, że dróg, dróg na przykład nie pozamykają, tak? Biegło się wąskim poboczem, a obok jeździły tiry, co pawało lekkim lękiem, ale generalnie mogę śmiało polecić maraton w Waterloo, Ontario, Kanada.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.